Na pewno trafiłem na bardzo fajną grupę responsywną, z którą miałem okazję nawiązać fajny kontakt i powiedzieć im o swoich doświadczeniach i troszeczkę się nimi podzielić. Na dzisiejszych warsztatach poza teorią mieliśmy też dużo praktyki, mieliśmy fajne różnego rodzaju profesjonalne urządzenia oświetleniowe, mieliśmy lampy halogenowe, mieliśmy butterfly'e, różnego rodzaju ramki, filtry, lampy LEDowe, więc pokazałem, myślę, uczestnikom dużo zarówno klasycznych takich sprzętów filmowych, których używa się na planach zdjęciowych, jak i trochę nowinek technologicznych. Myślę, że wiedza, którą dzisiaj dostali, pozwoli im w przyszłości działać na planach filmowych w sposób bardziej kontrolowany i robić fajne kadry z fajnym oświetleniem.
Wiadomo, że oświetlenie to jest klucz do fotografii i do filmu, ponieważ malujemy światłem, jak to mawiają malarze i fotografii, więc śmiem twierdzić, że to może być najbardziej kluczowe dla całej sztuki filmowej i fotograficznej.
Dzisiejsze warsztaty były bardzo fajne, pomimo tego, że trwały cały dzień, nie było takiego momentu, żebym się znudziła czymś. Wykładowca bardzo fajnie opowiadał o swoich doświadczeniach życiowych, ponieważ pracuje w tej branży. Wiemy, jak oświetlić plan filmowy. Bardzo się cieszę, że miałam okazję skorzystać z takich warsztatów i polecam każdemu.
Dzisiejsze warsztaty z oświetlenia uważam za bardzo udane, były bardzo wartościowe. Uczyliśmy się m.in. Oświetlać scenę poprzez trzy źródła światła, główne, dopełniające i kontrowe, które uważam za bardzo ważne. Świetnie się bawiłem, świetni ludzie i polecam każdemu.